Łap. Ciekawe.
Trzeba się powymieniać, nie zgubić, w którą stronę jakie zdjęcie szło.
Czekaj. O, to jest najciekawsze, popatrz.
<laughs> Obejrzyjcie sobie, jak różnie faktycznie ludzie
Ale chyba do mnie.
To jest najciekawsze.
wyglądają w Afryce. W zależności od tego, gdzie mieszkają,
Właśnie, tylko widać tu.
What?
co robią, kim są.
Nie, to jest No daj nam.
Ale proszę pani.
Ze spokojem.
Nie było, ja ci tego nie podawam.
Ej, czemu mi nie pokazaliście tego?
Wow.
Aha, no zapomniałem.
Kontynentu afrykańskiego, to również przyniosłam Wam różne rodzaje domostw, które występują na kontynencie afrykańskim.
Wow. Wow, wow, wow.
I tak jak w Polsce są wieżowce, są biurowce, są bloki, są domki, ale oprócz tego potrafią być takie też niezwykłe domostwa. Tak? I dlatego szczególnie te niezwykłe, bo te, które mamy w Polsce, to wiecie, jakie są budynki, ale specjalnie Wam też przyniosłam takie obrazki domów niezwykłych, które mogą również być na kontynencie afrykańskim.
O, wow. Ze słomy. Indianów. Indianie. To są. Do Indianów.
I tutaj również macie zawsze napisane, czyj to jest dom, na przykład, albo czasami też jest napisane skąd.
Wiadomo, że Indianów. Indianie robią tak przeważnie. Albo namioty, albo namioty.
Tutaj jest dom Masajów, czyli występuje w Kenii i w Tanzanii i mieszka słoń.
Zakupy widzę.
Wolno, chłopaku, słuchaj, jak wolno, krok za krokiem idzie słoń. Ciężki, podnosi wysoko nogę, idzie słoń. Uwaga, uwaga! Gotowy jesteś?
Tak.
To słuchaj muzyki, kiedy zaczynamy. Uwaga. I znowu idzie wolno, pomału.
Ej,
Okej, słuchaj. Przyspieszymy trochę.
Oliwier, czyli.
No wiem. Ja.
Krawędź.
To?
A.
Ja. Proszę, ja proszę.
Szybciutko.
Rajmund.
Klopuję na mnie, bo ja na tego klopuję. Michał. Rajmund.
Ale on już był, nie można powtarzać.
Może być ten sam.
Michał. No. Rajmund. No. Michał.
Ej, tak będzie! Tak nie wysoko!
Kogoś innego.
Rajmund.
Kogoś innego teraz.
Michał.
Ale prosiłam, kogoś innego.
Teraz ja Amelia.
Pięknie.
Malwinka.
Trzy. Palma.
Ale teraz ty, Nikola, czytasz i piszesz.
Poczekaj. Palma.
Woda. Każdy czyta jedno i pisuje.
Czekaj.
Jeśli będzie z czymś problem, to proszę pytać.
Palma. Palma.
No bo nic innego nie ma. Palma.
Zima i gorąca leci u ciebie w domu strach.
Czekaj. Roślina rosnąca w Afryce. Palma. Skreśl to.
Nie wiem, co to jest.
Tu jest palma.
Tak, a w temperaturę trzeba nosić ją 4 kilometrów na czyli na dłoń.
Drzewo Nie, ale... Rodzi pyszne orzechy z kaktusami. Woda. Palma. No ja pierwsza zgadłem. No ej. A ja nie pomyślałem w ogóle, że to woda.
A to? To proste na wody.
J. Ale tu się tak...
To co?
Dobra, ja przeczytam Malwince.
Proszę pani, jak się nazywa ta grzechotka? Umiesz, Dominik, czytać? To jest Jak się nazywa roślina, która rośnie w Afryce?
Ja teraz dla Malwinki. Roślina.
Pani Emilia mogła jak najwięcej swojej wiedzy Wam przekazać. No i myślę, że przy dobrej zabawie. A myślę, że panią Emilię w naszym klubie Raszyn przywitamy brawami.
Dobrze. Słuchajcie, to jest takie zwierzątko. Zwierzątko takie, tak wszyscy się kamery boją.
To jest maszyna. To jest maszyna.
To jest maszyna, ale wszyscy się tej maszyny tak boją. I to, co chcemy dzisiaj uzyskać, to to, żebyście się tej maszyny nie bali. Bo przeważnie jest tak, że jak idę gdzieś z kamerą, to wszyscy robią właśnie tak, albo patrzą w sufit, albo ten. Chodzi mi o to, że jak będę was filmować, to mówicie do kamery, jakby to był wasz kolega, wasza koleżanka. I to jest hej, no właśnie tutaj dziewczyny widzę, że w ogóle hej.
Hej, Zosia. To jest A chomiczek to jest mój.
No.
A to jest moja mysz, która zmarła.
To jest chomiczek. Niech każdy to sobie nazwie, że to jest chomiczek albo właśnie jakieś swoje...
Ja mam chomika.
Ja mam
No.
Ja mam chomika, która
mysz, która zmarła.
Z kamerą trzeba się zaprzyjaźnić, nie? To jest bardzo ważne, bo potem jest tak, dzisiaj na przykład rano robiłam zdjęcie do paszportu i po prostu wyglądam jak gorzej niż chomik, dlatego że po prostu aparat, oczy i to wszystko sprawia, że jakieś tak nas to trochę dystansuje.
A
No bo to światło tak sprawia, że
Więc teraz spróbuję, bo to światło, tak, i potem najtrudniej jest mówić, bo jak my rozmawiamy, to patrzymy sobie w oczy, nie?
taki oczka i się patrzy tak tylko do aparatu.
A jak rozmawiamy do kamery, to to jest takie
A sobie zdjęcie.
to światło Cześć!
obce, takie no, to jest takie niefajne, więc dzisiaj sobie to przełamiemy.
To się nie
A będziemy rozmawiać o, chłopaki powinny się cieszyć, o Robinsonie Crusoe.
Nie, ja porobiłem.
Czytałem. A ja idę na taki fajny Nie wygrali!
O piłce, no przecież wczoraj się skończyły mistrzostwa. To możesz mówić jako Robinson Crusoe o piłce, nie ma sprawy. Bo na razie powiedzcie
Ja też
Na wyspie, gdzie
mi
No.
po kolei. Mówimy najpierw, kto co wie o Robinsonie Crusoe, a ja was sobie będę nagrywała. Tak po kolei.
To jest.
To co wie, dobra, ale po kolei lecimy, nie?
Nic nie wiem.
No. Co wiesz o Robinsonie Crusoe?
Nic. Ja wiem jedno. To podróżnik.
I co jeszcze?
Bo ja powiedziałem. I nic więcej.
Dobra, poczekajcie, musimy tutaj jeszcze raz jedną rzecz zrobić.
Słyszałam. Cześć!
Dobrze, czekajcie, muszę was nagrać po kolei. Okej, czyli co wiesz o Robinsonie Crusoe?
Nic. Tylko wiem, że jest podróżnikiem.
Co wiesz o Robinsonie Crusoe? Tak? Nic. Wszystko i zobaczymy, czy rzeczywiście ktoś by po was przypłynął.
Ja powiedziałem cześć. Czyli...
Musicie udowodnić, że jesteście Robinsonem Crusoe albo Piętaszkiem.
Ja chcę powietrze.
I musicie użyć takich argumentów, dlaczego ktoś ma po was przyjechać na tą bezludną wyspę, żeby was tam zabrać.
Ja chcę polecieć do domu.
Bo jak nie, to zostaniecie tam już wszystko, że się zjedli, nie masz tam nic do jedzenia.
Dobrze, ja już wiem.
Dobra.
Powietrze ma do jedzenia.
Ale jest nie ma.
Ja nic nie jem.
Dobra.
Wody oraz najważniejsze, chcę się spotkać z rodziną. Dlatego więc potrzebuję pomocy od ludzi z zewnątrz. Pomóżcie mi, chciałbym się spotkać w końcu z rodziną. Chciałbym coś do jedzenia, chciałbym coś do picia, gdyż tutaj w dżungli trudno przeżyć. Mówię wam, mogę odkryć wszystko, tylko uratujcie mnie. Koniec.
Jestem Robinson Crusoe i jestem sławnym podróżnikiem. Ja bym chciał zobaczyć rodzinę i przyjaciół. Chciałbym coś jeść i pić. Błagam, pomóżcie mi. Chciałbym nawet łódką czy samolotem pojechać do swojego kraju i się przywitać z rodziną. Koniec.
Okej, dziękuję.
Myślę, że bardzo ciekawe zajęcia zabawy z kamerą za nami, a to za sprawą pani Emilii, której podziękujemy brawami. Tak. I mam nadzieję, że kiedyś jeszcze się spotkamy na podobnych tutaj zajęciach podczas może kolejnych ferii, jakie tutaj będą organizowane. Czy pani Emilia coś na temat dzieci by chciała powiedzieć, jako młodych aktorów występujących przed kamerą?
Tak. Ja zauważyłam duży bardzo progres w porównaniu z pierwszym wyjściem waszym przed kamerą, potem dziewczyny tutaj i chłopaki, jak już na drugie się właśnie rozkręciło.
Drugim. A potem truskawka wystąpił. Chyba trzeci.
Truskawka wystąpił. Znaczy dziwne bardzo stwory zamieszkują tą wyspę Robinsona Crusoe, trochę są przerażające czasami, ale bardzo kreatywne. Także życzę wam, żebyście rozwijali sobie wyobraźnię.
Fistaszek potwór! Fistaszek potwór!
Dobra? I się nie bać kamery. Dobra, dziękuję wam bardzo.
Mocno. Mocno. Nie kombinuję. Mocno. Dobrze, mocno. I teraz jest gorąco? No, teraz gorąco. Dobrze. Teraz będzie gra tylko na swoje ręka. Ja będzie gra jeden, pam. Będzie klap, pam. Będzie drugi, pam, pam. Dobrze. Trzeci, pam, pam, pam. Cztery, pam, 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 pam. Dobrze. Pięć, pam, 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 pam. Okej. No, teraz jeden. O nie. Głośno. Jeden. Jeden. Dwa. Dwa. Dobrze. Trzy razy. O, słyszałem cztery, nie. Wszystkie będzie techniczne. Trzy razy. Dobrze, dobrze. Nie na twarz. <laughs> Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. A teraz chłopaki.
Spróbuj. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Dobrze. Teraz wszyscy razem, dobrze? I będzie taki klap. Pam, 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 pam. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka. Teraz cichutko. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka. Trochę głośno. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka, waka. Zamina, mina. Waka, waka. Zamina, mina, zamina, mina. A waka. Głośno, głośno. Hej! Dobrze. Okej, spróbuj. Humane, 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 humane. Humaye, humaye, humane, humane. Hej! Pa, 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 pa. Hej! Humaye, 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 humaye. Humaye, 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 humaye. Teraz. Pa, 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 pa. Hej! Dobrze, ostatni. Pam, pam. Graj jaki teraz. Pam, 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 pam. Głośno. Głośno. Brawo. Dobrze, słuchajcie. Będzie gra bęben, a wszystkie będzie śpiewa. Ci będzie gra. Dobrze? Hey mama, hey mama, Afrika. Dobrze. Hey mama, hey mama, Afrika. Hey mama, hey mama, Afrika. Hey mama, hey mama, Afrika. Dobrze?
Może śpiewamy razem? Dobrze. Może śpiewać. Hey mama, hey mama, Africa. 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 Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mama, hey mama, Africa. Może clap. Hey mama, hey mama, Africa. Hey mama, hey mama, Africa. Hey mama, hey mama, Africa. Dobrze, ostatnia akcja. Gra jak chcę. One, two, go.
Ale ja nie mam talerza, proszę pani.
Proszę cię.
Ja chcę. To ja.
Zaraz ci przyniosę.
Jak ktoś potrzebuje sznurki, to tu są sznurki.
I will show
I jeszcze raz do przodu. I do tyłu. Ręce do góry. Ręce na dół. Do góry. I na dół. Start! Tylko i wyłącznie można przeskoczyć na drugą, nie wolno dotykać dwoma nogami równocześnie ziemi. Uwaga teraz, no, ta noga, co jest podniesiona, wychylamy do tyłu. Wychylamy do tyłu i stoimy tak. Wychylamy mocno do tyłu, mocno, mocno, mocno. I stoimy, trzymamy, zobaczymy, komu się uda. Mocno, mocno, mocno do tyłu, mocno, jeszcze mocniej. Uuu. Mocno, mocno, mocno do tyłu.
Błędy się zdarzały, ale ogólnie było fantastycznie, świetnie sobie poradziliście,
Z budowaniem i odwzorowywaniem tych wszystkich elementów. I myślę, że w nagrodę Kacper przynieś patyczki i przynieś złączki i będziemy mogli sobie po prostu dobudować do tych elementów coś następnego.
A dwie paczki? Tatusiu, dwie paczki?
Tak, a na sam koniec możecie mi przekazać informację, jak ja mam zbudować pewną rzecz.
Ciociu, te patyczki to tu leżą na pewno
Nie, ja to zabiorę. Przynieś tylko złączki w kartoniku. Że możecie dla mnie i dla pana kierownika zbudować jakąś rzecz i my ją będziemy musieli zbudować i powtórzyć.
Super!